No cześć! Co porabiasz?
Rysuję.
O kurczę, ale ładnie. To też twoja praca?
Tak.
Wow, ale intensywne kolory.
Dzięki.
Super. No masz talent, dziewczyno, ale to chyba ja też się wezmę. Zrobię małą konkurencję dla ciebie. Którymi malujesz? Ołówkowe?
Tak.
Dobra, to ja biorę woskowe. One też są fajne. Jak byłem mały, to rysowałem tylko takimi. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Fajnie można nimi malować. Są zrobione z kolorowanego wosku. Poza tym, jak ściągniesz tą papierową obwolutę, to można nimi całą stronę sobie wymalować w ten oto sposób. No i małe dzieci je lubią. A ja byłem kiedyś mały. Może mi nie wierzysz, ale byłem. Naprawdę. Naprawdę. A wiesz, dlaczego je lubią? Bo są troszkę grubsze i dzięki czemu każde dziecko bez problemu je złapie w rączkę i będzie mogło sobie malować.
Dlaczego?
A w Starpaku jest aż 14 różnych wersji do wyboru.
Wow.
Ale ty pewnie wybierzesz kotki, co ty na to?
Konia.
Konia! Jednak. Ach, nie trafiłem, dobra. Ty bierzesz konia, ja się biorę dalej za lwa.
Hej.
Ale tu już sobie chyba pomaluję dalej tymi ołówkowymi. Ołówkowe też są fajne. Są zrobione z takiej drewnianej otoczki, a w środku jest kolorowy grafit. I bardzo łatwo się strugają. Nie łamią się. I teraz popatrz, jeszcze to jest fajny myk. Pod wpływem nacisku mogę zwiększyć intensywność danej kredki. Widzisz? Też spróbuj. Jak mocniej dociśniesz, o, widzisz to? To jest mega fajna opcja. No i przede wszystkim kontury można tym malować. Nie są takie grube jak tamte. Bardziej precyzyjnie można nimi działać. Super, bo kredki powinny być tak naprawdę w każdym plecaku, u każdego dziecka. Zgadzasz się ze mną?
Tak.
Dobra. I teraz jeszcze jedna fajna informacja. Wiesz, ile tutaj jest rodzajów?
Ile?
Więcej niż 21 i mniej niż 23.
22.
Idealnie! Brawo, wygrywasz brązową kredkę. Proszę bardzo. No to co, teraz malujemy na czas. Kto pierwszy skończy rysunek? Gotowa? Na miejsca? Gotowa? Start!